Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest pierwszy odcinek z takiej mojej nowej, kolejnej serii na kanale, która, jak widzicie już po tytule, nazywa się Ograne i Ogadane. Na czym to będzie polegać yy, właściwie? To będzie, wiecie co, takie... No musi jakiś imbecyl gazować za oknem <laughs> oczywiście, kiedy mówię. Ehm, co ja chciałem powiedzieć? Aha, że o czym będzie właściwie ta seria? To jest dobre pytanie. Yy, generalnie wiecie co, ograne i ogadane to będzie takie trochę... Um, to było ograne u Energika. Chodzi mi o to, że będę tutaj nagrywać walkthrough tak zwane, czyli przejście całej gry. Ja to sobie później jakoś tam pomontuję i będę o tej grze opowiadać podczas pokazywania wam właśnie tego e, gameplayu. E, tylko że u mnie nie będzie tylko i wyłącznie gier retro, ale będą też takie gry nowsze. Mam jedną w planie, konkretnie The Ascent, bo widzicie, e, są takie gry, które chciałbym, żeby pojawiły się na kanale w jakiś sposób, ale nie chcę z nich nagrywać let's playa, bo no taki Wolfenstein trzy D, o którym dzisiaj będę opowiadać, no to nie oszukujmy się, ale nie, myślę, że no mało kto by <laughs> chyba w ogóle oglądał let's play z tej gry, no bo nie ma co ukrywać, że jest ona dość archaiczna już dzisiaj. Także no cóż, no chyba słowem wstępu to tyle, tak jak mówię, będzie to seria, w której ja sobie nagram gameplay z całej gry i będę wam później opowiadać o tej grze trochę. Wolfenstein trzy D, słuchajcie, generalnie gra ukazała się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, więc gra ma dzisiaj trzydzieści jeden lat. No podczas rozgrywki to było czuć. Gra oczywiście stworzona przez dwóch geniuszy tak naprawdę, John Romero i John Carmack, którzy... Carmack czy Carmack? Carmack chyba. Którzy no całkowicie zrewolucjonizowali rynek gier w latach dziewięćdziesiątych, wypuszczając wpierw Wolfensteina trzy D, a rok później Dooma. No ale dzisiaj będzie właśnie o Wolfensteinie trzy D. Słuchajcie, gra na początku, kiedy ją tak odpaliłem, przeszedłem jakieś tam pierwsze dwa poziomy. Niestety nie zachował mi się gameplay z pierwszego rozdziału gry, bo gra jest podzielona na sześć rozdziałów, ale nie zachował mi się gameplay właśnie z rozdziału pierwszego, jedynie pojedynek z bossem, bo jakoś tam nagranie mi się chyba zepsuło, czy coś takiego, jakoś straciłem po prostu nagranie. Nie wiem, jak to się do końca stało. Ale słuchajcie, odpaliłem tą grę, tak przechodzę sobie te kilka etapów i mam takie, bo, Boże, co ja robię, także marnuję w ogóle czas, o co chodzi? No, żeby też było jasne, Wolfenstein trzy D, moi drodzy, um, to był tak naprawdę, to jest gra uważana za w ogóle pierwszego totalnie F P S-a w historii gier. Co jest trochę błędne, bo wcześniej powstało kilka gier typu F P S, ale one nie były aż takie, jakkolwiek śmiesznie to dzisiaj nie brzmi, zaawansowane technologicznie jak Wolfenstein trzy D, to nie ma co ukrywać, że to jest jedna z najbardziej rewolucyjnych gier, jakie w ogóle istnieją, bo ona stworzyła właśnie tak jakby taki boom na gatunek F P S. No i słuchajcie, rozgrywam tak sobie te pierwsze kilka etapów, <laughs> ubijam tych szkopów, wcielamy się oczywiście w grze w B J Blazkowicza, który ma za zadanie podczas drugiej wojny powstrzymać trzecią Rzeszę, w tym samego Adolfa Hitlera, ale o tym będę mówić później.
Ogólnie tak, gra się dzieli na pięćdziesiąt cztery etapy chyba, bo gra ma ogólnie sześć rozdziałów, w tym w każdym rozdziale mamy dziewięć osobnych poziomów. I cały czas jest tak w grze, że jak przejdziemy już jeden etap w danym rozdziale, to jedziemy windą na sam koniec poziomu, jedziemy do góry tą windą i tak na sam szczyt yy, się w tym rozdziale wspinamy i na końcu każdego rozdziału czeka na nas boss. No i tak naprawdę yy, tak wygląda każdy rozdział yy, tego Wolfensteina trzy D. Pewnie jak patrzycie na tą grę, no to się zastanawiacie, wytyfy, co to w ogóle za piksele w ogóle, że ktoś w to gra dzisiaj. Słuchajcie, ja chciałem przejść tą grę z tego względu, że no zdaję sobie sprawę z tego, jak ona była ważna po prostu pod względem rewolucji na rynku gier w latach dziewięćdziesiątych i też nie ukrywam, że lubię retro, więc no aż takim problemem przejście tej gry dla mnie nie było. O fabule już w sumie trochę powiedziałem, no wcielamy się w B J Blazkowicza, mamy drugą wojnę światową, no i oczywiście próbujemy powstrzymać trzecią Rzeszę. Nie wiem, czy o fabule coś więcej mogę w zasadzie <laughs> powiedzieć, wiecie, w tej grze fabuła jest banalnie prosta, chodzimy, wybijamy szkopów. Słuchajcie, chciałbym też jeszcze omówić troszeczkę każdy rozdział po kolei, bo to jest też ciekawe, że każdy rozdział, mimo że one są dosyć podobne do siebie w tej konstrukcji, to mm, każdy ten chapter wprowadza coś nowego do rozgrywki. W pierwszym rozdziale, powiem wam, że pierwszy rozdział średnio mi się podobał, bo w zasadzie nie było tam jakichś bardzo zróżnicowanych lokacji, mieliśmy właściwie jakieś <laughs> trzy tekstury na ścianach i to było w zasadzie tyle, oczywiście wszędzie portrety Hitlera. No i mieliśmy tak naprawdę tylko dwa rodzaje przeciwników. Mieliśmy takich zwykłych szkopów szarych, nie, nie szarych, przepraszam, takich bardziej, um, takich sraczkowatych, to jest <laughs> chyba takie idealne określenie tego koloru. Mieliśmy takich sraczkowatych przeciwników, plus jeszcze mieliśmy, później się pojawiali tacy niebiescy z M P czterdzieści. Grałem też na poziomie trudności normal, czyli Bring 'em On, tak się w grze nazywa, bo gram ogólnie cztery poziomy trudności, bardzo łatwy, łatwy, normalny i trudny. Ja ogólnie słyszałem, że Wolfenstein trzy D jest dosyć trudną grą, ale stwierdziłem, że a dobra, ja jestem koksem, zagram na Bring 'em On, nie będzie problemu. I słuchajcie, gra momentami bardzo dziwnie działa, bo w jednym momencie yy, szwaby mi zabierają jakieś pięć procent życia, mimo że zapodają mi full auto z M P czterdzieści, a czasami jest tak, że chłop z jakiegoś normalnego, randomowego pistoletu, taki zwykły szkop, ten w sraczkowatym mundurze, zabiera mi nagle jakieś sześćdziesiąt procent H P i w ogóle nie wiem, co się dzieje. Nie rozumiem w sumie trochę tego, jak, na jakiej bazie były liczone te w ogóle obrażenia podczas strzelaniny. No ale e, przejdźmy może do samego omawiania poziomów. Tak jak mówiłem, w pierwszym rozdziale mamy do czynienia w sumie z dwoma rodzajami przeciwników. W grze mamy tak naprawdę cztery rodzaje broni. Mamy nóż, którym nie da się <laughs> zabić niemalże nikogo, naprawdę. Nóż jest tragiczną bronią, nie polecam. Mamy też pistolet, który dostajemy na samym początku każdego rozdziału. Mamy M P czterdzieści, który możemy zabrać właśnie temu przeciwnikowi w niebieskim mundurze. I mamy czwartą broń takiego Taki potężny karabin maszynowy. Nie jest to minigun, ale on tak trochę przypomina miniguna w swoim działaniu. No i tak jak mówię, no pierwszy rozdział, powiem wam, najmniej mi się podobał, bo musiałem się wczuć w rozgrywkę, powiem wam, że w ogóle oczy mnie bolały od tych pikseli, bo <laughs> te piksele są ogromne, było ich tam tak mało. Nie wiem, w jakiej rozdzielczości bazowej dokładnie działa gra, ale to była tragedia w to grać w takich pierwszych chwilach, kiedy faktycznie człowiek się przyzwyczajał do tego wszystkiego. No było mi trudno przywyknąć po prostu do takiej gry. Nigdy nie grałem w tak starą grę. Wolfenstein trzy D jest to najstarsza właśnie produkcja, z jaką miałem do czynienia. No i muszę przyznać, że było mi trochę trudno tak się wczuć w tą rozgrywkę, poczuć ten vibe taki retro, powiedzmy, tych wczesnych lat dziewięćdziesiątych, ale ostatecznie jakoś tam przez tą grę przebrnąłem. No i ten pierwszy rozdział ym, był dosyć prosty, muszę przyznać. Nie miałem w nim jakichś takich większych problemów, jak już tak wczułem się w rozgrywkę. Mówię, mieliśmy tylko te dwa rodzaje przeciwników, później pojawiły się psy jeszcze w trzecim rozdziale, w pierwszym rozdziale, przepraszam. Pojawiły się później psy chyba jakoś tam na piątym poziomie, czy czwartym, coś takiego. Pojawiły się właśnie psy, które w sumie były takimi cienkimi bolkami, można powiedzieć, porównując do tych szkopów. Ale słuchajcie, najbardziej to zmiótł mnie z planszy w pierwszym rozdziale boss, bo wchodzę do bossa, no i dobra, wchodzę, a chłop do mnie naparza z dwóch karabinów maszynowych, z takich, z takich minigunów bardziej niż karabinów maszynowych i naparza do mnie full auto z minigunów, ja w ogóle nie jestem w stanie się ruszyć, nic nie jestem w stanie zrobić, koniec, kaplica, game over. I po prostu wszedłem na tego bossa, zmiótł mnie jedną serią full auto i nie wiedziałem, co mam w zasadzie robić, jak się z nim bić, o co tu w ogóle chodzi. Później ogarnąłem w sumie taki prosty bajer, że tak naprawdę śmieszne jest to, że jak my widzimy przeciwnika z daleka, to my go trafiamy, kiedy do niego strzelamy z takiego daleka, z dalekiej odległości, ale on nie jest w stanie nas trafić, więc po prostu, wiecie, podbiegałem tak trochę bliżej, waliłem full auto i uciekałem, tak? I w sumie no, tak mi ta walka poszła, kiedy już ten patent ogarnąłem, zajęło mi to jakieś trzydzieści sekund może. Więc poszło mi w miarę prosto. Później, słuchajcie, przyszła, przyszła pora na rozdział drugi i ten rozdział już mi się trochę bardziej podobał, bo tam mieliśmy do czynienia z już takimi bardziej urozmaiconymi przeciwnikami. Pojawiły się w ogóle zombiaki strzelające z pistoletów, co mnie rozwaliło. Te zombiaki też w ogóle miały aimbota jakiegoś naprawdę, bo to jak oni czasami strzelali, to było chore. Mieli dwa pistolety i w ogóle jakoś tak do góry nimi strzelali, coś takiego, a nagle traciłem osiemdziesiąt procent życia i <laughs> nie wiedziałem, co się w ogóle dzieje. Ale jakoś tam sobie zaczynałem później z nimi radzić. Lokacje też były w tym rozdziale trochę bardziej zróżnicowane, mieliśmy jakieś takie podziemia, dungeony, powiedzmy, coś takiego, jakieś takie katakumby, a nie tylko tą e, głupią cegłę, która była na początku w całym pierwszym rozdziale, więc ten rozdział był zdecydowanie e, o wiele lepszy. E, Jeśli chodzi, powiem wam, o rozdział trzeci z kolei, to chyba jest on moim ulubionym. Rozdział trzeci, muszę przyznać, że mega mi się podobał, bo Tam były chyba najbardziej zróżnicowane lokacje z całego ze wszystkich rozdziałów. Pojawił się nowy rodzaj przeciwnika. Ten chłop to też mnie zmiótł z planszy, bo to był taki, nie wiem jak go nazwać, ja go majorem osobiście, <laughs> tak sobie nazywałem, jak przechodziłem grę. To byli goście w białych mundurach, którzy mieli jakieś tam pistolety, nie wiem czy jakieś mausery czy co, ale oni mieli taką moc, słuchajcie, że no ja podchodziłem do gościa, on mi zabierał siedemdziesiąt procent życia w ogóle, nie wiem jak to się działo, więc ci goście byli naprawdę potężni. Na szczęście nie było ich aż tak dużo w tym trzecim rozdziale, muszę przyznać, że poziom trudności gry tak wzrósł mniej więcej w rozdziale piątym, no ale o tym później. No i ten trzeci rozdział, wiecie co też najbardziej mi się podoba z tego względu, że tak jak mówię, zróżnicowani przeciwnicy, zróżnicowane lokacje, um, ale to co najfajniejsze było w tym trzecim rozdziale to boss w postaci Adolfa Hitlera, nie? To było złoto, naprawdę. Muszę przyznać, że boss w postaci Hitlera był genialny, tam w ogóle trzy fazy tej walki aż były, bo w pierwszej fazie musieliśmy niszczyć, e, właściwie zabijać takie, mm, nie wiem jak to nazwać, takie inkantacje Hitlera, takie podróby jakby, które były ubrane w takie szaty, jakbyście Xardasa z Gothica w ogóle wzięli i właśnie w takich szatach był Hitler i on lewitował i jakimiś fireballami w ogóle w nas rzucał. Ta faza była taka w miarę łatwa, bo tych Hitlerów było chyba pięciu do ubicia, z tego co ja pamiętam, więc jakoś tam w miarę łatwo poszło. Później pojawiła się druga faza, gdzie mieliśmy tego właściwego Adolfa Hitlera, który to był w jakimś wielkim pancerzu uber żołnierza i napierdzielał zaś z dwóch karabinów maszynowych. No tam mnie trochę zmiotło, muszę przyznać. Ta faza była trochę trudniejsza, ale jakoś tam to ogarnąłem. Tak naprawdę wiecie co, na początku wydawało mi się, że sztuczna inteligencja w tej grze jest jakaś O P, ale później okazało się, że można tak naprawdę bardzo łatwo to A I wyjaśnić. Wystarczy po prostu sprowokować ich, postrzelać w nich trochę, skitrać się za ścianą, oni do was jak imbecyle gonili was krok po kroku tak jak wy szliście i później naparzaliście do niego i tak robiliście kółeczka, aż w końcu e, przeciwnicy padali wszyscy. No i tak samo zrobiłem z Hitlerem, później jeszcze jedna faza się załączyła, kiedy ten pancerz mu się zniszczył i był Hitler już sam w sobie, bez żadnego pancerza. No muszę przyznać, że podobała mi się, podobał mi się ten rozdział, był taki śmiechowy, ubijanie Hitlera jak najbardziej na propsie. Em, no i w zasadzie nie sprawił mi ten rozdział aż takich dużych problemów, jego chyba, tak naprawdę ten rozdział przeszedłem chyba najszybciej, około czterdzieści minut mi zajął, więc poszło mi dosyć sprawnie. Ale słuchajcie, następny rozdział czwarty, no to powiem wam, że to była tragedia, nie? Rozdział czwarty jest najgorszy w całej grze i tu nawet nie chodzi o to, że mm, było trochę ciężej, bo było więcej przeciwników, yy, było więcej tych takich majorów śmiesznych w białych mundurach, yy, którzy naparzali we mnie tymi pistoletami, już nawet nie o to chodzi, ale lokacje.
Powiem wam, że design poziomów w czwartym rozdziale był tak ciulowy. Tak naprawdę niemalże w każdym etapie trzeba było znajdować jakieś sekrety, żeby w ogóle przejść dalej. Ja w jednym etapie, pamiętam, tak utknąłem, że chyba pół godziny spędziłem po prostu, yy, żeby chodzić cały czas przy prawej ścianie całej mapy, całego poziomu, żeby znaleźć w ogóle jakieś przejście i ciągle naparzałem spację, yy, bo pod spacją robimy różne interakcje z otoczeniem w tej grze i naparzałem ciągle tą spację, żeby znaleźć to konkretne przejście. Ja się tam tak zgubiłem już w pewnym momencie, że nie wiedziałem w ogóle, co ja robię, gdzie ja jestem. I to był jedyny moment, kiedy musiałem zajrzeć do poradnika na tym etapie, bo naprawdę nie wiedziałem już, co mam zrobić. Czułem się kompletnie zagubiony, nie wiedziałem w ogóle nic, a okazało się, że na tej mapie trzeba aż pięć sekretów znaleźć, żeby w ogóle przejść dalej. I muszę przyznać, że zmiotło mnie to z planszy strasznie, bo mimo wszystko, no dzisiaj wiadomo, jesteśmy przyzwyczajeni do zupełnie innych mechanik w grach, innego sposobu gameplayu i no to było naprawdę durne, muszę przyznać, szukanie pięciu sekretów, aż żeby w ogóle ukończyć poziom, bo no musicie wiedzieć, że w grze też poza takimi zwykłymi niebieskimi drzwiami znajdowaliśmy takie przejścia na klucze. Były chyba trzy rodzaje kluczy, był srebrny klucz, złoty i taki diamentowy, platynowy, jak, jakoś tak. I były właśnie te trzy rodzaje kluczy, na każdej mapie mogliśmy zebrać tylko dwa rodzaje, nie mogliśmy mieć przy sobie trzech, jedynie dwa. No i wiecie, ja, jak ja już się tak cieszyłem, że znalazłem jakąś drogę dalej, że o, patrzę, jej, jest jakaś droga, w której mnie nie było, wybijam szkopów, a nagle patrzę, że drzwi są zamknięte na ten klucz, którego akurat nie mam. No i kolejne błądzenie, tak, wracanie na początek etapu, błądzenie lewo, prawo, szukanie jakichś wskazówek. Nie no, powiem wam, że czwarty rozdział naprawdę moim zdaniem najgorszy w całej grze. Po prostu za dużo zagadek w nim było, znaczy zagadek, takich za dużo było szukania takich znajdziek, sekretów, to było trochę niepotrzebne moim zdaniem, nie, niepotrzebnie było takie coś wprowadzone, było tego po prostu za dużo w tym rozdziale, no bo sekrety zawsze spoko oczywiście, ale tutaj no było to trochę przesadzone, muszę przyznać. Fajne jest też to, że po każdym etapie gra nas podsumowuje statystykami. Mamy trzy rodzaje statystyk. Mamy kill ratio, czyli ilu zabiliśmy przeciwników na całej mapie. Mamy secret ratio, czyli ile sekretów, czyli tajnych przejść znaleźliśmy. I mamy też trzeci, trzecią statystykę, czyli treasure ratio, czyli to, ile znaleźliśmy skarbów. I dopiero wtedy, jak te wszystkie trzy statystyki zaliczymy na sto procent, to dopiero wtedy yy, gra uzna, że przeszliśmy na sto procent dany etap. Ja osobiście nie przeszedłem żadnego etapu na sto procent, nie siadło mi, muszę przyznać, że trzeba naprawdę dobrze znać tą grę, żeby yy, przejść te etapy na sto procent, bo z jednej strony wydaje się, że te poziomy są takie dosyć małe, ale z drugiej strony jak tak się gra i gubisz się w tych jed- jednorakich pikselach, to wydaje się to ogromne, jak się wejdzie do tej gry, bo masz cały czas tak naprawdę jedną i tą samą teksturę ściany przez większość czasu i błądzisz totalnie w tym. I Ja wiem, że te lokacje tak z lotu ptaka pewnie są miniaturowe, te poziomy, ale z drugiej strony one, tak jak mówię, jak już zabłądzicie, to one wydają się ogromne. I yy, przytłaczało to strasznie w niektórych momentach, muszę przyznać. Także mówię, czwarty rozdział dla mnie osobiście najgorszy w całej grze. Yy, jeśli chodzi o rozdział piąty, to było w miarę spoko. Muszę przyznać, że rozdział trzeci i piąty były chyba moimi ulubionymi, bo były właśnie najbardziej zróżnicowane, nie było wymuszania na graczu, yy, szukania jakichś tam sekretów, jeśli nie chciał. Po prostu parło się przed siebie, wybijało się szkopów i tyle. I to mi się podobało, bo to akurat gra robi dobrze. Muszę przyznać, że mimo, że gra ma trzydzieści jeden lat, to jest dalej ta satysfakcja z tego, że przejdzie się te kolejne etapy, ubija się kolejnych bossów. Jest to spoko. Jest to takie, muszę przyznać, dosyć satysfakcjonujące kolejne przechodzenie tych etapów. Jak już się tak wczujecie w klimat gry. Ale słuchajcie, rozwalił mnie boss w piątym rozdziale. To było naprawdę śmiechowe. Wyskoczyła na mnie wielka taka helga potężna z dwoma machine gunami w takiej różowej zbroi. To było świetne i musiałem ją ubić. Nie była jakimś trudnym bossem, ja ją chyba za trzecim razem może ubiłem, coś takiego, ale <laughs> powiem wam, że w ogóle design tych bossów naprawdę jest mega śmieszny. Wkurza mnie też ten doktorek, który rzucał strzykawkami. On był chyba w drugim rozdziale, o ile się nie mylę. Nie powiedziałem w ogóle o bossie drugiego rozdziału chyba. No, w drugim rozdziale właśnie mieliśmy do czynienia z takim doktorkiem, e, który, <laughs> który rzucał strzykawkami i tam też miałem problem, bo skończyła mi się amunicja w połowie walki i w ogóle nie wiedziałem, co mam zrobić i okazało się, że e, właśnie w tej walce z doktorkiem mamy dwa ukryte etapy, znaczy dwa ukryte pomieszczenia, w którym w jednym mamy ogromny zapas apteczek, a w drugim pomieszczeniu ogromny zapas amunicji. No i wtedy jak już znalazłem te pomieszczenia, no to wtedy już nie było problemu, żeby tego doktorka ubić, ale tak bez amunicji, samym <laughs> nożem, jak ja to próbowałem, to, to była tragedia naprawdę, ale jak już znalazłem te pomieszczenia, to było w miarę łatwo. Więc słuchajcie, no i przechodzimy do ostatniego rozdziału już. E, ostatni rozdział w grze mm, był taki se, muszę przyznać. Taki ani dobry, ani zły. No przede wszystkim to, co mnie drażniło w tych rozdziałach jeden, cztery, sześć, no to ta taka bardzo... Um, te same lokacje po prostu ciągle tam były. Ja wiem oczywiście, że pamięć DOSa nie pozwalała tam na za wiele jakichś kombinacji, ale mimo wszystko można było chyba trochę bardziej to wszystko urozmaicić, bo te lokacje to naprawdę była po prostu jedna i ta sama ściana przez większość czasu i człowiek się przez to bardzo gubił w tych lokacjach, a słuchajcie, ostatni poziom w szóstym rozdziale to już w ogóle to była tragedia. Ostatni poziom w szóstym rozdziale zmiótł mnie z planszy chyba, nie wiem, czterdzieści minut chyba poziom przechodziłem. Tam było tylu przeciwników, że nie sądziłem, że DOS w ogóle pozwalał na to, żeby tylu przeciwników naraz było na mapie. To była masakra, tam chyba z kilkadziesiąt szkopów na mnie wyskoczyło w jednym momencie, ja nie wiedziałem, co mam w ogóle zrobić. No, rozwalił, rozwalił mnie ten etap po całości. Później ogarnąłem taktykę, że mogłem się skitrać w jednym rogu i po prostu prowokować żołnierzy, wracać się do tego rogu, no i ich tam sobie po kolei wybijać, aż w końcu jakoś tam mi się to powiodło. Ale no było trudno, serio. Muszę przyznać, że No ostatni poziom szóstego rozdziału był naprawdę mega trudny, jakoś tak około czterdziestu minut mi chyba sam ten etap zajął naprawdę i yy, już myślałem, czy nie rzucić tej gry w cholerę, bo powiem wam, że yy, na początku szóstego rozdziału już miałem takie, Boże, jaka ta gra jest nużąca, dajcie mi już to wyłączyć, przejść i tyle. Yy, no a trzeba było jeszcze przejść cały szósty rozdział, zmusiłem się, przeszedłem. Yy, ale czy polecam tak z dzisiejszej perspektywy zagrać Wolfensteina trzy D? To jest dobre pytanie. Um, Powiem wam szczerze, że ciężko mi na to odpowiedzieć. Jeśli lubicie retro, jeśli interesujecie się historią gier samą w sobie, zagrajcie, ale powiem wam, że nie polecam osobiście przechodzić całej gry, bo jeśli przeszliście pierwsze trzy rozdziały, to widzieliście już wszystko, serio. Bo w rozdziale cztery, pięć, sześć gra nie ma już dosłownie nic nowego do zaoferowania poza bossami nowymi. Ale tak naprawdę myślę, że przejście tych pierwszych trzech rozdziałów wszystkim wystarczy, bo tak jak mówiłem, rozdział trzeci, trzeci kończy się ubiciem Adolfa Hitlera, więc samego w sobie, więc myślę, że tak naprawdę pół gry wystarczy wam, żeby doświadczyć w pełni Wolfensteina trzy D, bo rozdziały cztery, pięć, sześć no nie są... nie mają nic nowego do zaoferowania poza bossami. Moim zdaniem naprawdę nie warto poświęcać na nie czasu, bo nic tam nowego po prostu nie znajdziecie. I tak naprawdę to chyba tyle. Podobało mi się też to, muszę przyznać, w grze, że za każdym razem jak bossa ubijaliśmy, to był defcam jeszcze, <laughs> że był taki wielki napis na ekranie, zobacz to ponownie, let's see that again. I wtedy wyskakiwała kamera, jak jeszcze raz ten boss umiera, tam flaki mu wylatywały, mózg tam, wiecie, ręka, noga, mózg na ścianie i tak dalej. No to akurat też było spoko. No i jak przeszliśmy grę, właśnie też po przejściu każdego rozdziału wyskakuje, wyskakują takie napisy, że wiecie, taka, takie powiedzmy prowadzenie fabuły, tak, że jej, super, tam po pierwszym rozdziale udało ci się wydostać z zamku Wolfenstein, super, musisz teraz, dotarłeś do ruchu oporu, musisz ich teraz wesprzeć, tam w trzecim rozdziale jak się Hitlera ubija, no to super, powstrzymałeś główne zagrożenie trzeciej Rzeszy, tam e, ubiłeś ich, ich przywódcę i tak dalej, no i tam gra nas ogólnie trochę chwali. E, na końcu szóstego rozdziału, na końcu samej gry tam się pojawia jakiś napis, że tam prezydent z nami sobie robi zdjęcie, jesteśmy sławni i w ogóle. Wiecie, takie typowe prowadzenie e, drewniane fabuły w latach dziewięćdziesiątych w grach tekstowo. Więc tak jak mówię, no czy warto dzisiaj zagrać Wolfensteina trzy D? No powiem wam tak, no jeśli, tak jak mówię, jeśli lubicie retro, e, interesujecie się samą historią gier, to polecam zagrać, ale tylko pierwsze trzy rozdziały, bo dalej naprawdę nie ma sensu, serio. <laughs> Do tego jednego napisu, że jesteście fajni i prezydent sobie robi z wami zdjęcie, to nie ma sensu, serio. Myślę, że Te pierwsze trzy rozdziały naprawdę już pokazały wszystko, co Wolfenstein trzy D ma do zaoferowania. A jeśli nie lubicie retro, nie interesujecie się tym, naprawdę nie polecam w to grać, bo pogracie pięć minut i stwierdzicie, ale gówno <laughs> i po prostu wyłączycie tą grę. Więc jeśli lubicie retro, pograjcie, ale tak do połowy, ale jeśli nie lubicie retro, naprawdę nie polecam w to grać serio, bo gra się w to dzisiaj bardzo średnio. No i cóż, no chyba tak naprawdę powiedziałem wszystko, co miałem do powiedzenia o tym Wolfensteinie trzy D. Dajcie w ogóle znać, co sądzicie o tej serii ograne i ogadane. Mi osobiście sama koncepcja się podoba, tak jak mówiłem na początku, tak troszeczkę e, <laughs> odgapiłem formułę od Energika, ale muszę przyznać, że to było grane u niego, tak mi się podobało, że stwierdziłem, że może też coś takiego u siebie na kanale zrobię, ale tak jak mówię, u mnie to nie będzie tak, że będę się skupiać tylko na grach retro. Na początku może tak, ale później już y, będę też trochę gadał o grach, które chciałbym, żeby pojawiły się na kanale w jakiś sposób, ale nie chciałbym z nich nagrywać let's playa, albo na przykład w tym momencie nie mogę, no bo nagrywamy inne gry. Mm. Więc tutaj tak naprawdę w tym ograne i ogadane to mogą się pojawić po pierwsze gry, które już tak naprawdę kiedyś nagrałem, ale miałem ochotę do nich sobie wrócić. Gry, które takie totalne retro, z których let's playa na pewno nigdy na kanale nie będzie. I po trzecie też mogą się pojawić tutaj takie gry, które mm, chciałbym nagrać z nich let's play, ale aktualnie nie mogę, a mam ochotę je przejść. Więc trzy tego typu, trzy tego typu, tego typu bęc bęc, tego typu gry będą się właśnie w ograne i ogadane pojawiać, więc mówię, nie tylko retro, ale będą też nowsze produkcje. Na przykład bardzo chciałbym właśnie ograć sobie The Ascent i myślę, że o tej gierce też ograne i ogadane powstanie. Ale co będzie dalej, to wiecie co, myślę, że następny odcinek będzie o Spear of Destiny, czyli o dodatku do Wolfensteina trzy D. Dostałem go w pakiecie, więc stwierdziłem, że a dobra, ogram go, ale jeszcze nie zacząłem. Nie zacząłem w to jeszcze grać, muszę chwilę od tego Wolfensteina trzy D odpocząć, bo naprawdę te piksele bolały mnie oczy strasznie, bo po prostu wypalały mi wręcz gały te piksele, bo było ich tak mało i muszę przyznać, że po każdym rozdziale musiałem sobie taką dłuższą przerwę od grania w to robić, bo oczy bolały naprawdę, serio, tych pikseli jest po prostu za mało. No i dobra, moi drodzy, słuchajcie, no to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że taka seria na kanale się wam w ogóle podoba. Wiecie, że ja staram się na jakiś tam sposób zawsze urozmaicić ten kanał, że mimo, że skupię się tylko na, głównie na klasycznych let's playach, to chciałbym mimo wszystko tutaj wprowadzać jakieś takie małe urozmaicenia. Mam nadzieję, że ta seria się wam spodoba. No i jeśli się wam podobało, no to co, no dajcie znać w komentarzach, zostawcie lajka, suba, komentarz właśnie. No i cóż, no do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Let's Playów, no i w kolejnych odcinkach ograne i ogadane. Nie wiem kiedy, nie wiem z jaką częstotliwością w zasadzie będą się te odcinki z tej serii pojawiać, to, bo to wiecie, zależy od tego tak naprawdę, w jakim tempie ja będę sobie te gry prywatnie przechodzić, więc no nie wiem, odcinki mogą się pojawiać raz na, nie wiem, dwa, trzy tygodnie, nawet raz na miesiąc, ale uważam, że Takie urozmaicenie na kanale jest jak najbardziej spoko i myślę, że jest to w jakiś sposób ciekawe, no bo tak jak też mówię, chciałbym po prostu ten kanał jak najbardziej urozmaicać na jakieś różno, różnorakie sposoby. Także to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mówię, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, jeśli tak było. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.